Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Gruby, a to jest a, kolejny poradnik, taki nietypowy, mam dzisiaj w chuj energii, pomyślałem, nagram sobie poradnik, nieplanowany poradnik. Jeśli chodzi o poradnik do Zatoki, będzie on e, w weekend. Jestem pewny sobota czy niedziela, ale będzie w weekend. E, na pewno, na sto procent, nic nie powstrzyma mnie przed zrobieniem poradnika w weekend. <clears throat> Także będzie on w weekend. Ten poradnik o czym będzie? O postaciach. Ktoś tam mnie pytał nieraz w komentarzu, jakie postacie wybrać o, w danym, do danego regionu albo na danego bossa, więc e, również patrząc na gameplay różnych osób na YouTubie zauważyłem, że ten wybór nie jest jakoś mocno oczywisty nie, i niektórzy się zastanawiają, kto działa najlepiej w danym regionie, kogo nie brać do danego regionu, kto będzie w miarę ok i, i, i w ogóle jak mniej więcej zbudować sobie w miarę team, który będzie działał. E, także postanowiłem wyjść w tym wszystkim ludziom naprzeciwko i, i opowiedzieć troszkę o tym, jak, e, jak to wszystko działa. Jeśli chodzi o taki team, który będzie działał w miarę wszędzie, całkiem dobrze, w miarę w każdym regionie i będzie się spisywał całkiem nieźle, jest troszkę takim kombem, to na pewno będzie to skład pod, pod markowanie. To będzie łowca nagród. On może i markować, i ma zwiększony damage na markowanie. Na drugim pozycji będzie to hiena cmentarna, która również ze swojego rzutu sztyletem ma zwiększony damage na naznaczonych. A na trzecim miejscu będzie okultysta, który mm, może rzucać marka w pierwszej turze, jeśli nie ma mm, nikogo do leczenia. A na czwartym miejscu będzie to kuszniczka, która też ma zwiększony damage kontra naznaczonym. I, i ten składzik i ma healera, i, i ma dobry damage. I jeszcze jest to combo z naznaczeniem. Niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego nie łowczy, ale łowczy wszędzie nie działa dobrze. Łowczy nie działa dobrze w ruinach i nie działa dobrze w zatoce, a w kniei i w norowisku sobie radzi całkiem nieźle. Na pewno lepiej niż kuszniczka, no ale w ruinach radzi sobie słabiej, a to jest taki uniwersalny build do każdego regionu. No ale teraz bardziej tak sprecyzowanie może. A zaczniemy od ruin. Jeśli chodzi o postacie, które na wyprawy do ruin brać, a to na pewno dobrze działa krzyżowiec, gdyż jego mm, skill Kara Boska ma zwiększony damage kontra plugawym. Jak wiemy, wszystkie szkielety to plugawi, także on działa na nich dobrze. To jest na, na hita zdejmuje te, te szkielety jakieś tam z pałkami czy z mieczami, a na te bardziej tankowne, jak tego obrońcę, no też im robi spory damage dzięki temu zwiększeniu właśnie, tym bardziej, że ten skill bazowo robi niezły damage, także a na pewno działa tutaj bardzo sympatycznie krzyżowiec. A kolejna postać, która działa świetnie, hiena cmentarna.
W ogóle wydaje mi się, że hiena cmentarna jest troszkę, troszkę overpowered w tej grze, no ale może to przez to, że ją bardzo lubię, a może bardzo ją lubię przez to, że jest właśnie silna. Um, także będzie to na pewno hiena, gdyż jej prędkość pozwala jej wykonywać turę przed mm, kościanymi dworzaninami, tymi co rzucają tym winem nas chlapią, czy czymkolwiek to mają w tym kielichu i wbijają stres, to ona jest przed nimi. No i wtedy rzut sztyletkiem w takiego delikwenta i on albo umrze, jeśli dobrze siądzie damage z krytem, a jeżeli nie wejdzie kryt, no to on wtedy ma jedną turę i w drugiej turze znowu go wyprzedzamy, czyli go dobijamy. E, także zaatakuje nas nie więcej niż raz. A jeśli byśmy mieli na przykład jakąś kuszniczkę, czy, czy jakąś badaczkę, czy badaczka i tak może iść, ale jakbyśmy chcieli go po prostu sfokusować jakimś innym dystansowym, jak na przykład oprychem, czy, czy kuszniczką, to on y, wtedy jest przed nami i w pierwszej turze wbija nam stres, a tak to mając hienę cmentarną jest szansa, że zabijemy go przed jego turą, także mm, działa dobrze, działa dobrze ta, ta hiena, także e, bardzo polecam. No i wspomniana już badaczka zarazy również dobrze działa w ruinach. Mm, może nie, tak, nie jest tak silna jak hiena i, i krzyżowiec, no ale jest na takim trzecim miejscu do ruin. Chyba że ktoś nie lubi grać na damage over time, no ale ona ma tego stuna na tylnią linię, ma zatrucie na tylnią linię, za, za, zatrucie na, na front, może zbufować damage, może po, pomieszać trochę drużynę, także badaczka naprawdę w ruinach a, daje radę. Jeśli chodzi o postacie, które również mogą iść, nie będą działać tak dobrze jak te top trzy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je po prostu tam brać. Będą całkiem ok, całkiem w porządku i, i to jest kwestia indywidualna, kogo weźmiemy, a kim lubimy grać, kogo nam potrzeba, kogo chcemy wylewelować. To do ruin śmiało możemy brać również oprycha, zbrojmistrza, trędowatego, wstręta, okultystę, kapłankę, arlekina, kuszniczkę i łowcę nagród. No oni również dobrze działają, a nie ma przeciwwskazań, żeby ich tutaj brać. Nie mają żadnych takich bonusów jak krzyżowiec czy hiena, czy, czy, czy nawet badaczka, no ale dają radę. Nad kim trzeba się zastanowić? Na pewno nad awanturniczką, gdyż w ruinach liczy się damage, żeby szybko zabić te szkielety i iść dalej. No właśnie ruiny są dobre do zbierania golda, do szybkiego czyszczenia, jak mamy mało czasu czy, co, czy cokolwiek, to, to do tego są dobre ruiny, a awanturniczka, ona debuffuje się mocno po atakach. Nawet jak użyjemy obszarowych, to w drugiej turze już robi mniejsze obrażenia, ma A dwa skille wywołujące krwawienie, których raczej nie używamy wtedy w ruinach. A żeby dobrze zabijała przeciwnika z ostatniej pozycji, musi stać na pierwszej pozycji, to już na przykład odcina na slepera na trinketach z buffem na pierwszej pozycji, także e, ta awanturniczka, jak ktoś lubi, może wziąć, ona ma tam po dziewięćdziesiąt celności bazowej, nie sto procent, także jest szansa, że nie trafi jakimś atakiem. W moim odczuciu jest lepsza w innych regionach niż w ruinach. No i ostatnia postać, czternasta niewymieniona do tej pory, która działa najgorzej w ruinach, to jest łowczy. E, działa słabo ze względu na to, że jego ataki wywołują krwawienie, które jest nieskuteczne na, na szkielety, a bez krwawienia ta postać jest mierna, powiedzmy sobie. Także łowczego byś, bym wystrzegł, nie, nie, nie brał do, nie brał do ruin. Ok, przejdźmy do kolejnej, do kolejnego regionu, będzie to Knieja. W Kniei sytuacja wygląda zupełnie inaczej. W najsilniejszych postaciach właśnie są słab, najsłabsze w ruinach, czyli łowczy. Łowczy działa całkiem sympatycznie w Kniei, a ze względu na swój skill atak ogara, który zadaje większe obrażenia bestiom, a w Kniei pojawiają się już bestie, także on tam, on tam daje radę i e, ma obszarowy bleed oraz ten atak ogara też bleeduje, a, a przeciwnicy w Kniei są odporni na zatrucie, a bardziej wrażliwi na krwawienie, także jego damage z krwawienia daje radę. No, także ze, ze względu na to łowczy będzie, będzie całkiem nieźle tutaj działał. No i awanturniczka z tego samego względu, że a krwawienie tutaj w miarę dobrze działa. No, na tym ma tą krwawą rozprawę, która robi całkiem niezłe obrażenia, wbija całkiem niezłe krwawienie, także na pewno to ta, tutaj się sprawdzi. Tak samo a wykrwawienie, jeśli stoi na pierwszej pozycji, w pierwszy cel z pierwszej pozycji może urzucić e, najczęściej na jakiś tankowatego tego grzyba czy kogoś i, i wrzucić mu przy tym krwawienie i trochę się zdebufować, no ale e, zrobi robotę. Także awanturniczka również w miarę tutaj będzie dobrze działać. Standardowo e, całkiem dobrze będzie działała hiena cmentarna ze względu na swoją prędkość, możliwość skrytowania, pozbycia się jednego przeciwnika z tyłu, jakiejś artylerii, co zatruwa e, stresera z akolitów, albo jakiegoś szaleńca. Ona zawsze może ściągnąć, wtedy szybciej od, od nich ma ruch. Także całkiem ona działa dobrze w każdej, w każdym regionie. Również w miarę dobrze będzie tutaj działał okultysta ze względu na swój single target heal, ale to na wyższych poziomach, kiedy możemy już spotkać tego trolla z, z drzewem, bo on robi duży single target damage. Ogólnie w Kniei jest duży single target damage, także okultysta ma całkiem dobry ten single target damage, trochę losowy, ale jak już siądzie z krytem albo jakiś dobry heal, to, a, to dobrze wyleczy.
No chyba że ktoś nie lubi jego randomowego heala, to wtedy na pewno kapłanka, ale dopiero na dobrych trinketach. Tak jak mówię, ten zwój czerwony i, i jakaś książka, albo ten czerwony worek, taki coś można zdobyć z Secret Roomu i, i wtedy dopiero kapłanka, a tak to polecam tutaj brać okultystę. Jeśli chodzi o postacie, które będą równie dobrze działały, ale nie tak dobrze jak, jak te pierwsze. Znaczy te pierwsze są wyróżnione, bo mają jakieś bonusy, a, a te, które wymienię teraz, one działają tutaj dobrze, nie ma przeciwwskazań, żeby je brać, można je spokojnie tutaj również wyciągać. Będzie to oprych, łowca nagród, kuszniczka, arlekin, trendowaty, zbrojmistrz, zbrojmistrz i kapłanka. A troszkę słabiej będzie sobie radził tutaj wstręt i krzyżowiec. Ze względu, krzyżowiec ze względu na to, że on bije tylko w dwóch pierwszych, oni mają, zazwyczaj będą to jakieś grzyby czy cokolwiek, to oni mają tutaj protekcję, nie może bić tych dystansowych, którzy zatruwają albo wbijają stres, także krzyżowiec tak w miarę, a w miarę trochę słabiej, wstręt ze względu na to, że bez przemiany w bestię może tylko stunować, bo zatrucie trutka nie będzie wchodziła na przeciwników. A gdy się zmieni w bestię, to, to również jego damage z tego drapania na przeciwników z protekcją nie będzie zachwycający, a będzie wbijał nam tylko stres, także wstręt również yy, tak średnio w moim odczuciu. No i wstrzegamy się brania badaczki, yy, bo przeciwnicy są odporni na zatrucie, tak jak już mówiłem. Więc badaczka działa w miarę średnio. Także przejdźmy teraz może do norowiska. Jeśli chodzi o norowisko, to postacią, która dobrze działa, będzie łowczy. Ze względu na to, że to będą świnie, dobre świnie są w norowisku, a on ma tego skilla, który ma zwiększone obrażenia na bestie, tak, z ataku ogara. Również tutaj jest duża odporność na zarazy, także jego krwawienie tutaj będzie dobrze działało, tak jak w kniei. Stąd tutaj również wchodzi awanturniczka ze swoim krwawieniem z tych samych powodów co w kniei. Również całkiem nieźle będzie tutaj działał trendowaty, a ze swoim dużym damage'em, a więc będzie siekał, ty, tym bardziej w początkowej fazie gry jakieś tam trinkety na zwiększenie damage'u i celności i on naprawdę tutaj robi robotę. No i również do tych najlepszych postaci do norowiska wchodzi hiena cmentarna ze swoją dużą prędkością, sztyletami, możliwością krytyka, dobrym damage'em i zabijaniem yy, kanali, które wbijają choroby, dużo stresu.
I są bardzo nieprzyjemne, więc hiena tutaj jak najbardziej polecana według mnie, żeby pozbywać się właśnie tych kanali, a również po zabiciu kanali może zająć się bębniarzem, który wbija stres, markuje, także hiena, hiena działa tutaj sympatycznie, również ze względu na swoje duże uniki, więc jak ta świnia z tasakiem, ja na nią mówię rzeźnik, będzie chciała rzucić swoją kulą ze stunem, a jest duża szansa, że hiena tego uniknie i będzie nadal, e, nadal mogła atakować w kolejnej turze. E, z postaci, które działają dobrze, nie ma przeciwwskazań, żeby ich tutaj brać, będzie na pewno Oprych, Arlekin, Zbrojmistrz, Okultysta, kap-, Kapłanka, Kuszniczka, Łowca Nagród. E, również Krzyżowiec. On też będzie tutaj w miarę dobrze działał. Nie brałbym natomiast wstrętu, no, ze względu na to, że właśnie ta zaraza nie działa w postaci a, człowieka, może tylko stunować, a przy zmianie w bestii niby damage będzie robił, no ale będzie wbijał stres, jak nie sobie, to innym. A tutaj te świnie żygające wbijają dosyć stresu, także niepotrzebny nam dodatkowo wstrętu. No i badaczka z tych samych powodów co sknie i duża odporność na zarazy, także a szału tutaj badaczka nie robi. Jeśli natomiast chodzi o region taki jak Zatoka, to dobrze działającą tutaj postacią będzie na pewno okultysta. Powiecie, wow, Przemku, czemu? Znaczy może gruby. A ja wam powiem bardzo prostego powodu, gdyż ma on zwiększony damage przeciwko nadrealnym na swoich skillach, więc będzie ich karał niemiłosiernie, na przykład taką artylerią otchłani, dwóch ostatnich, pyk, zwiększony damage, szansa na kryta. Dobrze to wszystko siedzi. Również cięcie ofiarne, jakby stał na trzeciej pozycji, dobrze działa, też ma zwiększony damage kontra nadrealnym, także w zatoce wszystkie te ryby są nad-, nadrealnymi, także on tutaj robi spory damage. A także z takich powodów okultysta tutaj wchodzi do jednej z najlepszych postaci. Również dobrze będzie tutaj działała badaczka, gdyż podobnie jak w ruinach krwawienie jest mało efektywne, więcej daje właśnie zatruwanie. A, ale to nie jest jedyny powód, dla którego tutaj jest badaczka. Drugim takim powodem jest możliwość usunięcia krwawienia z celu, a na wyższolevelowych dungeonach często pojawia się czerwony krab, który wrzuca a, niesamowicie dużo krwawienia, chyba po dziewięć na, na trzy rundy, także to boli strasznie. A więc badaczka ściąga to krwawienie, damage z krwawienia od tego kraba nie jest nam straszny i można to jakoś przeżyć. A również będzie tutaj dobrze działała standardowo hiena ze swoją dużą prędkością i możliwością zabicia albo ryby, która robi damage, mm, Tej takiej z harpunem i z tym mieczem z przodu, albo tego szamana, który bufuje damage swoim albo ich leczy. Także hiena tutaj również wchodzi do topki. Można też wyróżnić krzyżowca, który ze swoim e, damage'em na plugawych będzie zabijał mm, tego ziomka z pierwszej pozycji, który a, wybucha w drugiej turze, więc trzeba się go pozbyć jak najszybciej. Nie wiem, jak się nazywa, ale jest taki, troszkę wygląda jak takie utopione zombie. A w pierwszej turze atakuje takim jakby duszeniem, a w drugiej robi zemstę i wybucha i zadaje duży A O E damage w naszą drużynę. E, także krzyżowiec jest go w stanie ściągnąć na strzała ze swojej kary boskiej, także również się tutaj a, przydaje. Jeśli chodzi o postacie, które będą w miarę działały mm, w zatoce, nie ma przeciwwskazań, żeby je brać. Będzie to na pewno trędowaty, oprych, zbrojmistrz, kapłanka, wstręt, kuśniczka, łowca nagród. A troszkę słabe, jeśli chodzi o Arlekina, no to dużo stresu nam nie wbijają, no ale jak już wbiją, no to ten stres jeszcze może ściągać, ten bufik no, nakryta może sobie tam rzucać, ale jego na przykład a, skille z krwawieniem tutaj będą słabo działać, bo te ryby mają łuski i są odporne na krwawienie, a również kurtyna działa w miarę słabo. Na pierwszej pozycji najczęściej w walkach będzie stał ślimak, który ma dużą protekcję i pięć życia, także nie opłaca się debuffować na ślimaka. A na drugiej pozycji jest dużo właśnie przeciwników, którzy mają protekcję, jak taka ryba z tarczą, co rzuca guarda. Także jego kurtyna tutaj za dużo też nie zdziała, więc działa on trochę słabiej niż w innych regionach. Awanturniczka również słabo działa z tych samych przyczyn co, co w ruinach, ze względu na duże odporności na krwawienie, więc są postacie, które, które więcej zrobią niż awanturniczka tutaj. No i standardowo e, nie brałbym łowczego ze znanych powodów. Nie ma tutaj bestii, a znaczy jest mniej bestii, więc nie działa to wzmocnienie damage'u, nie działa krwawienie z ogara, nie działa obszarowe krwawienie, więc a na pewno są dużo lepsze postacie, które zamiast łowczego mogą tutaj iść i bym go tutaj za specjalnie nie brał. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przedstawiłem Wam postacie, które najlepiej brać w dany region. Postanowiłem podzielić poradnik na dwie części. Miała być jeszcze część z najlepszymi drużynami na bossa, ale niestety na dzisiaj się już nie wyrobię, dlatego zrobię to jakoś W weekend. I albo będzie jeszcze przed, zato- przed poradnikiem do zatoki, albo będzie równolegle z poradnikiem do zatoki, albo będzie po poradniku do zatoki. A, także czekajcie, na pewno będą najlepsze drużyny na danego bossa. A, i troszkę pogadam jeszcze o bossach tak ogólnie może, ale takie dwa zdanka tylko. Także w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. E, Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, e, udostępniania. Pokazujcie swoim znajomym, którzy e, grają, męczą się, może im się coś z tego przyda. E, No i to wszystko. Wbijajcie na fanpage, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!